Luka, tylko raz musisz zrobić. Masz jedną szansę. Opa! Patrz, poleci drugi, poleci, ja go znam, on dwa razy zrobi. Pa, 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 dwa razy zrobi. No, no, no i proszę bardzo.
Już przed tym trenowałem.
Mamuś, to też będziesz musiała nagrać.
Co tu się okazało? Te dmuchawce zrobił pan Mirek.
Zrobił Mirek Stróżyk. Pozdrawiamy pana Mirka i gratulujemy.
Gratulacje. Woo! Piękne! Wszyscy tu robią foty. Wszyscy. Zaczynamy spacerek od miejsca, które generalnie jest oblegane przez turystów, ale że jest 8 rano, to nikogo tu nie ma. Scholowali wam auto!
Das Auto. Das Auto.
Das Auto.
Revuelto.
Excuse me, sir, what are you doing for a living?
I'm Emar and this is my building.
Ah, amazing. Can I get your number?
Yes.
No, you have wife.
Ah, yeah, you're right. So.